Dalej. No to idziemy, chodź. Chodź, zejdziemy, chodź. Z tatusiem, chodź tędy. Tędy pójdziemy. Tu? Tutaj. Tutaj musisz, Luluś, tu. Tak, i na dół tędy, chodź. Tutaj. No. Nie chcesz? Chodź, powolutku pójdziemy. Owca. Trzymaj się mocno. Trzymaj. Tak, trzymaj się kosteczki następnej. Tak, i na dół. I zjeżdżamy, tak. Tatuś też idzie. Trzyma tatuś, dawaj. O. Nie, bo tutaj jest wysoki, wiesz? O, i sam. I sam. Super, ale super zjechałem, no. Super. No, tati też idzie.